Witam wszystkich, tu Hikomikos i właśnie dostałem przesyłkę od Krzyśka ze Zgierza. Nie. Z innego miasta. Zgierz to była pieczątka na poczcie. Zaraz spakujemy to. Ojejku. Zapakowane w papier toaletowy. O zapachu rumiankowym. <laughs> Przynajmniej karty się nie rozsypią, nie rozsypały. Nic się nie poniszczyło. Nawet jak mi coś upadło, to mi się... A, już wiem, co to jest. Już wiem, co to jest. Jejku, nawet zawartość w środku zapakowałeś w te. Na serio, nic się nie mogło zniszczyć. Jejku, ale zabezpieczenie. Manaphy. Jak ja to wam zaprezentuję, może tak. Lub nie. Mistrz pakowania pod względem bezpieczeństwa. Piplup. Chimlink. Bonsly. Piplup już szaleje. Teraz mi znowu spadnie. No to będę ustawiał już na podłodze. Kolejny Piplup. Munchlax. Młodszy brat Snorlaxa. I ostatnia figurka to kolejny Chimlink. I zaczniemy od może futboliści i baseballiści. Jakieś takie karty. Zobaczymy, co to jest.
Elegancko, wszystko zapakowane w folijki osobne, żeby się nie poniszczyło. O, i nawet znajome mi naklejki z rogalików Transformers. I tak, co to jest? To są jakieś karty. Pinnacle Zenith Edition. Jest ten seria z 1995. Chyba tak, takie grube karty dość. Znacznie grubsze. Tops. Dość stare te karty są. Myślę, że mają jakąś teraz wartość. O, będę musiał się rozejrzeć. Jak dobrze to widzę, to tutaj jest rocznik 95. Super. Wielkie dzięki. Dalej mamy tak. Czy ja czegoś nie zgubiłem po drodze? Nie. Duel Masters. Kiedyś na wakacjach chciałem kupić sobie oryginalne karty. Będąc w Warszawie, udało mi się znaleźć Empik, gdzie tam kupiłem karty. A tu mamy coś takiego. Duel Masters Shop Fire Deck. Wizard of the Coast znaczek. Nie pamiętam już, jak oryginalne karty wyglądały, więc nie jestem nieco pewien, ale coś kojarzę takie opakowanie. To jest z 2004 roku, wyprodukowane w Stanach Zjednoczonych. I karty. Oj. Nie wiem. Mam wrażenie, że to są podróbki. Hologram jest znacznie słabszy i dziwnie bardzo wygląda ta karta. Tak samo pozostałe. Dziwny materiał i dziwna taka sztywna trochę karta.
I dość gruby właśnie. Bardzo grube mi się wydają opisy, czcionka. Pamiętam, że raz kupiłem jeden booster oryginalny. To mi się trafiła właśnie karta holo. Czy to był reverse? Dokładnie pamiętam, jak ona wyglądała. Może kiedyś pokażę wam w filmie jednym. Ale wydaje mi się, że to są podróbki na 90%. Jeszcze się upewnię. Jeśli możecie, napiszcie w komentarzach, jeśli zbieracie karty Duel Masters. Bo brzydko wykonana po prostu jest ta karta. Tak więc podróbka. Jak dla mnie. Dalej mamy karty Yu-Gi-Oh! Jeśli chodzi o karty Yu-Gi-Oh!, to bardzo ciężko jest dostać oryginalne karty, z tego co wiem. Z tego co już widzę, to jest podróba. Z hologramem? Tak, bo hologram jest taki... Zaraz już wyjmuję kartę. Po pierwsze, hologram jest taki, jak nigdy nie ma takiego, nigdzie nie ma takiego hologramu. Hologram powinien być na karcie w środku. Tak samo tył. Jeszcze zaraz. Zobaczmy poza tym na tył karty. Bardzo jasny. To już od razu mówi wszystko. A hologramy tutaj, nie no, na przykład jedne się różnią, są bardziej złote, jak to zobaczycie. Te dwa w środku są srebrne, a te dwa na górze i na dole są złote. Nie wiem, czy to widać. Widać teraz było. Dark Blade, the Captain of the Evil World. Nie wiem. Zapytam się jeszcze znajomego, który się zna na tych kartach. Dark Magician of Chaos.
Ups. Za duży zoom. Jest taki bardzo dziwny. Jak ktoś może mi pomóc, to chętnie poczekam na wasze komentarze do filmu. Blade Armor Ninja. To niby First Edition wszystko. Prawie. Co takie fajniejsze. Wydaje mi się, że to są podróbki. Dark Bribe. Dark Flat Top. To ewidentnie podróbka. Przynajmniej będę miał dużo różnych kart do porównania, które oryginalne, które nie. Póki co za żadne karty Yu-Gi-Oh! Się nie zamieniam, bo tak jak widać. <clears throat> Dobra. To chyba wszystko, jeśli się nie mylę. To było to, Duel Masters. List gdzie był? Nie było listu. To był ten w większej kopercie od Krzyśka. Wielkie dzięki za przesyłkę. Zapraszam wszystkich na moją stronę internetową www.hikomikos.pl. Jeśli chcecie się ze mną wymienić, napiszcie do mnie, przesyłając zdjęcia na mojego maila, który znajdziecie na mojej stronie właśnie. Ja czasami odpisuję na niektóre maile. Szukam kart z serii Black White, wszystkich reversów, <clears throat> czyli świecących kart. Tak samo jak macie Pokemon Catcher, czy tam Deoxys, czy tam inne karty mające numer większy niż set, to takie, których mi brakuje. Na przykład takie świecące z takim efektem dodatkowo, to chętnie się zamieniam. Mam dużo kart na wymianę z serii Black White, Heart Gold Soul Silver, Diamant i Perła i nie tylko, bo jest tutaj też pełno innych kart. Tak więc dzięki za wszystko. Karty postaram się do Ciebie wysłać już jutro. A to, co upadło, to przesyłka, którą jutro dla Was rozpakuję na moim kanale. Ale jeśli chcecie zobaczyć ten film już dziś, wejdźcie na moją stronę internetową. Tam filmy są dodawane dzień przed premierą na YouTube. Więc można czasem zobaczyć coś fajnego. Na razie. Cześć!